Witajcie moje piękne. Jak się za szybko nie zestarzeć? Dam Wam odpowiedź pewnie troszeczkę zaskakującą. Nie być sztywną babką. Blog jest o tym, blog jest o tym, że jesteśmy piękne, kiedy czujemy się wolne, kiedy wyrażamy swoje emocje, kiedy docenimy siebie takie, jakie jesteśmy. I dlatego e, najpierw Wam chciałam opowiedzieć taką anegdotę sprzed paru miesięcy. Byłam nad morzem jeszcze zimnym, nocą na plaży nie było nikogo, a ja zrobiłam sobie ćwiczenie oddechowe ze śmiechem, bo to jest ćwiczenie, które pięknie wyzwala, zaraz je zrobimy razem. I ten śmiech przerodził się w szloch, potem znowu w śmiech, więc gdyby ktoś obserwował, pewnie stwierdziłby, że to wariatka. Ale powinnyśmy wszystkie się pozbywać tych zblokowanych emocji, które później, no bo co to ma w ogóle do jogi twarzy, dlaczego ja o tym mówię, które później też e, rysują nam smutkę, smutne zmarszczki zamiast tych wesołych wokół oczu i powodują opadanie kącików i rysują nam w ogóle w buzi smutne linie. E, także co ja też nad tym morzem robiłam? Płaczu nie będę pokazywała, pokażę tylko śmiech. Uwaga, zrobimy bardzo głęboki wdech i będziemy się śmiać później na wydechu, stopniowo opróżniając płuca, aż nam zupełnie zabraknie powietrza. Będziemy e, cały czas tylko oddychać nosem, czyli bierzemy wdech i śmiech. <laughs> Tak długo, jak potraficie. Czekajcie, to jeszcze nie koniec. Kolejne ćwiczenie śmiechowe, produkują się endorfiny na całego. Bierzemy równie dobry wdech, taki porządny, ale śmiejemy się na całe gardło. Uwaga! Pracują mięśnie twarzy, pracują płuca i mięśnie brzucha. Trzeci, genialny rozluźniacz szczęk. Wiem, że będę wyglądała i wy też robiąc to dziwnie, ale sztywne babki się starzeją szybciej, pamiętajcie, więc my się nie przejmujemy. Równie głęboki wdech, a potem się śmiejemy z językiem na brodzie. Uwaga! Czujecie też mięśnie brzuszka? No dobrze, słuchajcie moje drogie, nie bądźmy sztywne, bądźmy zadowolone z tego, jaki jesteśmy, kim jesteśmy, ale buźki poćwiczmy, porozluźniajmy, bo to im naprawdę bardzo dobrze robi. Żegnam się z Wami, dziękuję.